Siemanko, tutaj Grzesiek, tak na szybko, to jest część druga wyjazdu z majówka. Jeżeli nie oglądaliście części pierwszej, macie ją tutaj. E, zalecam wam ją pooglądać przed tym i bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania.
No i witam. Mamy aktualnie szóstą pięćdziesiąt pięć w poniedziałek. Za około dziesięć minut wyjeżdżamy. A ja zapraszam was do vloga z trzydniowego wyjazdu w Czechy. Let's go. Już jesteśmy, aktualnie jestem w toalecie i jak na razie nie możemy się jeszcze zameldować w hotelu, bo skąd wiem, mamy hotel o piętnastej, a mamy godzinę trzynastą trzydzieści cztery. A więc idziemy sobie pozwiedzać przez te półtorej godzinki, coś pochodzić tu, tam, to może coś zjeść i będę jakieś tam przebitki nagrywał. Yo.
E, no i ogólnie mm, tutaj weszliśmy tak jakby w drugą część zamku, poszliśmy zwiedzać taki zamek. E, I pierwszą część to była taka główna część, e, ogólnie z pałacami, z głównym zamkiem, z głównym ogrodem, a tutaj była tak jakby, można powiedzieć, poboczna część, e, wokół takiego wielkiego stawu, wielkiego zbiornika wody. A więc troszkę przebitek tutaj, a później poszliśmy sobie na jedzonko.
czternasta dwanaście.
No i ogólnie, e, tutaj nie widać mnie w ogóle. O! E, tutaj ogólnie skończyliśmy już tak jakby zwiedzać ten cały zamek. E, później poszliśmy sobie na jedzonko, co niestety nic nie nagrywałem, ale tak wyglądała moja pizka. Jedyne to mam. E, a później pojechaliśmy do sklepu. A więc, e, zapraszam.
Aktualnie jesteśmy w sklepie. Coop, coś takiego ten sklep się nazywa. Mamy godzinę szesnastą pięćdziesiąt, to zaraz idziemy do mieszkania. W ogóle Czechy mają bardzo dziwne sklepy.
Bo u nas y, alejki to wszystko jest bardzo upakowane, a tutaj jest bardzo dużo wolnego miejsca. Bardzo dziwnie to wygląda. Na przykład coś takiego. Witam. Dopiero teraz jestem w stanie nagrywać. Jest godzina dokładnie dwudziesta pierwsza. Ja jestem w łazience w naszym pokoju. I aktualnie siedzę sobie z rodzicami oraz bratem. Nic nie robimy, bo jest zimno. Nigdzie nie wychodzimy, bo jest zimno. Siedzimy i oglądamy Farmę Clarksona. To jest naprawdę fajny serial. Zamknę się. No i co? Raczej pierwszy dzień dobiega końca. Dowiedzieliśmy się jeszcze, że większość tych dni, które będziemy, będą tak wyglądały. Nas wszystkich mamy drugi dzień wyjazdu. Pogoda nie zaskakuje, bo nie widać, nadal pada. Wstaliśmy około ósmej, siódmej. Ja wstałem o ósmej trzydzieści i od siódmej padało. Mamy aktualnie dziewiątą sześć. Ja aktualnie się tutaj ogarniam i idę jeść śniadanie.
Nawracki Cynama na pewno. Ale już takiego dorosłego on do
Tak wyglądają nasze dwa wozy rowerów. Aktualnie zmiana planów jest taka, chyba wspominałem wczoraj o tym, że jedziemy na termy, bo jest trochę za zimno na rowery. Krystian i Iwona jadą na rowery, bo mają tam dobre wyposażenie, żeby im nie było zimno, a my jedziemy na termy i raczej jak wrócimy z termów, to przejedziemy się tutaj wokół trochę, bo nie jest dosyć aż tak zimno, no ale już jesteśmy spakowani i tak już nic nie zmienimy i jedziemy na termy.
Dobra, zanim powiecie, że to nie są termy, to muszę wam coś wytłumaczyć. Ogólnie e, na termach nie było żadnego na przykład trzygodzinnego, godzinnego karnetu. Był tylko na cały dzień i razem z wszystkimi, czyli ja, moja mama oraz mój tata, wyszłoby około sześćset złotych, co chcielibyśmy tam pójść na maks dwie godziny, co po prostu się nie opłacało. A więc powiedzieliśmy, że to no, e, wzięliśmy sobie wszystko, e, e, wyładowaliśmy rowery i pojechaliśmy wokół takiego dużego zbiornika wody. A tutaj macie piękne przebitki.
Ju, ju, ju. Już po jeździe na rowerze i e, powiem wam tak. Zrobiliśmy trzydzieści jeden kilometrów, bo czas nas e, gonił niestety. Dzisiaj jeszcze pewnie pójdziemy sobie na jakiś spacer i tyle, tyle będzie z tego dnia. Witam, witam, mamy dzień trzeci, czyli środa, godzina dziewiąta siedemnaście. E, aktualnie jemy śniadanie, o jakiejś dziesiątej jedziemy na rowerach. Mamy dzisiaj traskę do Austrii, bo jesteśmy bardzo blisko granicy. E, i pewnie chcemy przejechać za granicę i wrócić. Zobaczycie, już jestem cały ubrany. E, zobaczymy, jak to będzie. My idziemy kończyć śniadanie, trochę sobie jeszcze posiedzimy i lecimy w traskę. Let's go.
Witam, witam. Mamy przejechane około trzydzieści pięć kilometrów. Wyglądał tak. Wiatraki w sumie tyle. Pola rzepaku. Tam dalej. No i jakoś to jest. E, dojeżdżamy zaraz do takiego miasteczka i tam robimy trzeci chyba, nie, drugi taki duży postój. Więc no, jo.
Moi drodzy, cała traska zrobiona, mamy siedemnastą pięć, siedemdziesiąt siedem przecinek pięć kilometra zrobione w około cztery godziny plus minus, cztery godziny z hakiem. Aktualnie jestem w restauracji, zamówiłem sobie risotto, zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Eee, I co? Później na mieszkanie i pewnie od razu idziemy spać. Jo. Witam, witam. Mamy godzinę osiemnastą dwadzieścia pięć i około dziesięć minut temu przyjechaliśmy. I jestem za bardzo zmęczony, żeby cokolwiek nagrywać. Witam, witam. Wstaliśmy na godzinę siódmą czterdzieści trzy. E, około dziewiątej chyba mamy wymeldowanie, albo dziesiątej, a więc teraz jemy śniadanie, ogarniamy, jeszcze wszystko wynosimy. Pewnie około dziewiątej wyjedziemy na Skalne Miasto. Od nas jest to cztery godziny drogi i zwiedzimy Skalne Miasto, znajdziemy jakiś nocleg. I jutro wracamy dopiero do domu. Ja się aktualnie ogarniam w łazience i lecę jeść śniadanie. ósma piętnaście. Już jedziemy. Tak wyglądał pokój mój oraz rodziców. Tutaj oni spali, tam ja spałem. Tak to wygląda. Tak wygląda nasz telewizor.
Tutaj mamy kuchnię. Tu mamy taras. Następująco to wygląda. No stąd widok nie jest najlepszy, ale jakiś jest.
No i ogólnie tutaj mamy już dzień czwarty. E, już wyszliśmy tak naprawdę z naszego domku, w którym byliśmy przez te trzy cztery dni i jedziemy aktualnie na Skalne Miasto oraz na e, kaplicę Świętej Jadwigi, skąd wiem. Creepy, taka dziwna kaplica, ale ogólnie fajny dzień się zapowiada. Miłego oglądania.
Witam, witam. Tutaj Grzesiek, godzina jedenasta czterdzieści jeden. Yo, yo, yo. Jestem w łazience aktualnie w takiej knajpce, bo poszliśmy na kawę. E, odwiedziliśmy teraz katedrę taką, którą e, widzieliście już klipy. Może nie najwyższej jakości, ale są. E, I aktualnie będziemy jechać do Skalnego Miasta, a później, później to się zobaczy. Yo.
No i ogólnie tutaj już po Skalnym Mieście, po wszystkim i okazało się, że w ten sam dzień wracamy do domu. A oto droga powrotna. I takim właśnie sposobem vlog dobiega końca. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego.